Oto cztery customowe przedmioty z eventu Euro, których nigdy nie będzie można już zdobyć na moim serwerze rapy.pl. Jako że wraz z ekipą Rapy sami je wymyślamy, to postanowiłem kupić nowe konto Minecraft Premium i zdobyć je totalnie od zera. Konto nazwałem Eventowy Janek, bo chciałem, żeby wszyscy na serwerze wiedzieli, po co tu jestem. Gdyby to wszystko nie było wystarczająco trudne, na ten pomysł wpadłem w niedzielę 21 lipca, czyli w ostatni dzień eventu Euro. Czasu było mało, dlatego od razu wziąłem się do gry. Po wejściu na serwer odebrałem startowy kit gracz i poszedłem na chwilę na strefę bezpieczną, aby nazbierać dolarki na fajerwerki. Były mi one potrzebne, ponieważ chciałem wybrać się na zaktualizowaną strefę PvP. Od ostatniego filmu została wprowadzona aktualizacja, która wprowadziła 5 nowych setów oraz dodała mocnego boosta ekonomii. Podczas kopania zauważyłem, że po chwili miałem już 120 milionów. Kiedyś to było dużo, a teraz wykopałem tyle z jednego generatora. Podczas kopania postanowiłem sprawdzać ceny rynkowe itemków, które chcę zdobyć. Mianowicie są to mikstura kibica, granat kibica, plecak kibica oraz najmocniejszy z nich topór kibica. Nie będę jak na razie wam tłumaczył działania tych przedmiotów, ale uwierzcie mi, że są naprawdę OP. Dobra, wracając, po uzbieraniu kaski poszedłem na strefę PvP. Ale co widzę, nie ma tutaj aż tak dużo osób, a w sumie jeszcze kobłęby sobie kupię, czemu nie? To tutaj wejdę, o, spokojnie. Może nikt mnie nie będzie chciał bić. Pewnie dużo więcej zarabia. No oczywiście, że się więcej zarabia. Mam gdzieś fajerwerkę obok siebie. Bardzo bym nie chciał się z kimś bić tutaj, bo raczej jest może 1% szans, że ta osoba ma gorsze itemy ode mnie. Ktoś tu właśnie wbił, ja pierdzielę, <laughs> ledwo uciekłem. Oj, nie wiem, czy słyszeliście ten dźwięk. Ja dobrze bardzo słyszałem, ktoś nie trafił w tą dziurę wejściową. Ja pierdzielę, no było blisko. W ogóle jak na razie w tym momencie jest jeszcze event Euro przez ostatni dzień, tak jak wcześniej mówiłem. I są sety, najlepszym setem w tym momencie jest set Goata, Cristiano Ronaldo, ale no jutro o 20, czyli w tym momencie, kiedy to nagrywam, w poniedziałek o 20 będą już kolejne sety. I no warto by było troszeczkę sobie jakoś pozbierać, bo wiem, że przed aktualizacją warto stakować na przykład takie rzeczy jak fragmenty kosmosu i tak dalej, żeby zwyczajnie potem je sprzedać po prostu za dużo, dużo drożej niż są warte teraz. Tak jak mówiłem, jako że zacząłem mój challenge jeden dzień przed zakończeniem eventu oraz jeden dzień przed aktualizacją, moim planem oprócz zdobycia wszystkich eventowych przedmiotów było przygotowanie się na aktualizację setu. Najlepszym sposobem na zrobienie tego jest kupowanie fragmentów kosmosu, ponieważ przy aktualizacjach są wprowadzane tak zwane boosty ekonomii, które powodują, że z generatorów zarabia się dużo więcej, przez co ceny rynkowe idą mocno w górę. Tak, żeby dać wam przykład z przyszłości. Fragmenty kosmosu na moment, w którym nagrywałem ten fragment filmu, wahały się w granicach od 3 do 6 miliardów dolarów. Po aktualizacji te ceny dochodziły do 70 miliardów, co sami zobaczycie jeszcze w tym filmie, także polecam oglądać uważnie. Dobra, wracając. Poszedłem na wszystkim dobrze znaną strefę eventową, ponieważ chciałem jak najbardziej ją wykorzystać w jej ostatni dzień. Przez cały weekend był włączony drop piłek razy 2, więc opłacało się to gigantycznie. Szczególnie, że jedna piłka chodziła za aż 400 milionów dolarów. Jako że jest ostatni dzień eventu, piłki są razy 2. No a jedna piłka, zobaczmy, ile kosztuje. 400 milionów, czyli no giga się to opłaca. Idę sobie gdzieś tam, jestem tutaj pokojowo nastawiony, <laughs> ale oni już do mnie raczej nie. Próbuję jakoś uciec, ale no nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek mi tutaj odpuścił. O nie, nie, nie.
Ja pierdzielę, no nie, no to będzie ciężkie szczerze. No, początki bywają trudne, szczególnie na box PvP, na którym na początku zazwyczaj każdy ma lepsze itemy od nas. Nie przeszkadzało mi to w nazbieraniu kilkudziesięciu piłek przez kolejne 20 minut. Zarobiłem przez to 6,5 miliarda i zdecydowałem, że przez to, że rzeczywiście jest to ostatni dzień na zdobycie tych przedmiotów, to zakupiłem rangę kibic, która działała tak jak ranga MVP, tylko podwajała drop piłek ze strefy. W zestawie były również 3 złote piłki, które sami zobaczycie, jak działają. Dobra, mamy już rangę kibic, oczywiście wraz z zakupem rangi kibic dostaje się 3 złote piłki. Złota piłka to przedmiot, który po kliknięciu prawym przyciskiem myszy daje nam losowo od 50 do 150 piłek. Było to nawet większe ułatwienie niż sam boost piłek, bo na start miałem ich już ponad 400. Oczywiście zbierałem je, bo za 1000 piłeczek możemy otworzyć sobie złoty puchar, z którego wylatują przedmioty, które chcę zdobyć. Odebrałem kit MVP i poszedłem na strefę farmić piłki. Wybiegając, zobaczyłem to. Piję tą fotkę, wjeżdżam na strefę i idę pokopać trochę. A tam ktoś chyba ma tą siekierę piorunową. Mówiąc siekiera piorunowa, miałem na myśli główny przedmiot, który chcę zdobyć, czyli topór kibica. Ten item to jeden z mocniejszych customowych przedmiotów, jakie zostały dodane na box PvP. Zadaje on 4 serca za każdym razem, kiedy go użyjemy, bez znaczenia, jaki set ma gracz, którego uderzymy. Dodatkowo po uderzeniu przeciwnik nie może korzystać z elytry, skakać ani chodzić przez 3 sekundy, ponieważ otrzymuje efekt Slowness 4. No, giga OP broń i jeśli uda mi się ją zdobyć, to zobaczycie ją w akcji. Wracając, pofarmiłem trochę piłki, poszedłem na strefę AFK, bo był na niej boost, a gdy wróciłem, odebrałem z darmowego karnetu nagrody za level. Oczywiście karnet premium jest również dostępny na stronie rapy.pl. W sumie nigdy o nim nie mówiłem, więc polecam sprawdzić. Wracając, miałem już spędzone na serwerze 2 godziny i poszedłem wykorzystać ten fakt na strefie eventowej. Na mapie były rozmieszczone specjalne piłki, które po kliknięciu na nie prawym przyciskiem myszy dawały nam kilkadziesiąt piłek do ekwipunku. Dobra, możemy sobie odebrać ogólnie te piłki. Kliknięciu prawym przyciskiem widzicie 20 piłek nagle randomowo, więc fajnie. Tak w ogóle w dniu wrzucenia tego filmu, czyli 1 sierpnia, startuje giga mocne wydarzenie na box PvP. Tak jak zapowiadałem w poprzednim filmie, jeden z graczy podczas eventu będzie mógł zdobyć legendarne buty lawy. Więcej informacji o całym przebiegu eventu możecie znaleźć na Discordzie lub po prostu wbijajcie po obejrzeniu tego filmu na rapy.pl i przekonajcie się sami. A, jeszcze jedno, do końca tego tygodnia po wpisaniu komendy /wakacje możecie odebrać darmowego MVP na aż 5 dni. Widzimy się na serwerze. <laughs> Niedługo będziemy mieli złoty puchar. Pewno jeden złoty puchar chcę otworzyć w tym filmie. Wróciłem na spawna i zobaczyłem na sidebarze, że mam już spędzone 3 godziny na serwerze. Przez to mogłem odebrać darmowe klucze za wejście na Discorda serwera, zaobserwowanie strony na Facebooku serwera i zasubskrybowanie kanału Rapy, który swoją drogą polecam zasubskrybować, nieważne czy chcecie odebrać klucze czy nie. A, i tutaj też możecie zostawić suba, z góry dziękuję. Wracając, robiąc te 3 bardzo łatwe czynności, mogłem odebrać aż 3 klucze gwiezdne. Zrobiłem to i od razu je otworzyłem. Tych dwóch kluczy. Czemu nie? Dobra, bez animacji. Kilof! Dobra, nice. To jest drogie, to jest drogie, to jest drogie, git. I buty. Buty sobie akurat wymienię. Ile kosztuje kilof poziomu 30? W sumie 7 miliardów. Nie wiem, to opłaca mi się go na razie zostawić. Dobra, odebrałem sobie również za YouTube'a, ze slash nagrody i również sobie to otworzę. Pyk, elytra, na skup. To trzeba dalej pofarmić trochę. Podfarmię sobie pod już ten puchar, bo Wydaje mi się, że muszę jakby dobić do tego, żeby móc w ogóle myśleć o innych rzeczach jeszcze, więc jazda. Okej, walimy go. Czemu on chce się bić? Nice, dobra, mamy to. Trzeba zacząć wyrównywać te staty, bo są <laughs> dosyć słabe. Po powrocie na arenę eventową zacząłem wykorzystywać wszystkim dobrze znaną metodę kup taniej, sprzedaj drożej. Fragmenty kosmosu na tamten moment chodziły po około 4 miliardy dolarów. Postanowiłem kupować wszystkie poniżej tej kwoty i sprzedawać za 4 lub więcej. W ten sposób zarobiłem w krótkim czasie dosyć sporo kasy. Po chwili takiego zarabiania na serwerze rozpoczął się mini-event, który polegał na tym, że w 10 minut musieliśmy wykopać jak najwięcej bloków na zwykłej arenie PvP. Pierwsze 3 miejsca dostawały klucze, więc była to dosyć dobra okazja na zarobienie. Koniec końców zająłem drugie miejsce, za co dostałem klucz galaktyczny, który dał mi coś mocnego. Z animacją. Jest! Dobra, mocny drop. Ja pierdzielę, dobra, nice. Nie jestem na plus, ale nie jestem też jakoś super na minus, bo no giga fajny mieczyk jest. No dobra, trzeba na to spojrzeć teraz realnie. Mam 847 piłek. Potrzebujemy jeszcze tutaj 3,5 staka, można powiedzieć. No właśnie, ktoś kupił. No właśnie, ktoś znowu kupił. 42 miliardy, przed chwilą miałem 32, więc 10 miliardów do przodu. I w ogóle mamy znowu karnecik, więc sobie odbieram. Dwa razy klucz do gwiezdnej. Oczywiście, że sobie otworzę. Cyk. Uuuu! <laughs> To jest najlepszy drop, jeden z lepszych dropów, okej? 1 miliard, fajnie, fajnie. Wystawię sobie tego miecz za 10. Nie wiem, czy to dobra cena, raczej tak. Właśnie się sprzedał. Ile ja za trójkę pokupowałem tych fragmentów? Dobra, jak widzicie, mam 2 miliardy, a to dlatego, że <laughs> stawiałem tego trochę. Okej, zeszło. Dobra, próbujemy nowy biznes. Właśnie ktoś mi w komentarzu przed chwilą napisał pod ostatnim filmem, że po co się wystawiać wędki. Teraz sprawdziłem i rzeczywiście są one dosyć drogie. W momencie będę miał na 10 wędek, więc sobie zobaczymy, czy zejdą tam za kasę normalnie. Nie widzę bardzo, czemu miałby to ktokolwiek kupować, ale zobaczymy. Tak się składa, że w momencie, kiedy oglądacie ten film, wędki nie są już dostępne do skraftowania, a w zamian za to zostały dodane na jakiś okres do skrzyni czasu. Klucze do tej skrzyni dostaje się m.in. za stanie na strefie AFK. Dobra, posprzedawałem mi się wszystkie itemki. Mam 74 miliardy, więc nie wiem, czy to nie jest, kurde, jeden z lepszych sposobów, jakie odkryłem, szczerze. Kup taniej, sprzedaj drożej jest broken. Dosłownie pół godziny temu miałem 30 miliardów, więc to dużo daje. Gdybym tak pofarmił jeszcze trochę, to pewnie miałbym i na kupno już pucharka. Przez kolejne 30 minut nie robiłem totalnie niczego innego, tylko cały czas kupowałem po taniości pojedyncze fragmenty kosmosu za 3 lub 4 miliardy i sprzedawałem je w parach, czyli po dwa fragmenty za 10 miliardów. W trakcie mojego farmienia również została ogłoszona aktualizacja na Discordzie serwera, dlatego wiedziałem, że niedługo wszystkie ceny będą leciały w górę. Przez pół godziny udało mi się uzbierać na tyle dużo dolarków, żebym mógł kupić brakujące piłki do wylosowania dużej nagrody, czyli złotego puchara lub rapy boxa. Na każdy mamy 50% szans, także zobaczcie sami. Po prawie 5 godzinach gry mamy pierwszy puchar złoty, znaczy najpierw losowanie w sumie trzeba zrobić, więc jazda.
Jest! Nie, co? Rapy Box? Zobaczmy, za ile jest Rapy Box. 650. Rynek, wystaw 650. Jak na razie trzeba to porobić. Tak, sprzedał się Rapy Box. Ja pierdzielę, dobra. Kupiłem właśnie Rapy Boxa za 600. Wystawię go za 650, bo przed chwilą się sprzedał. Trochę muszę więcej poczekać, ale będzie 50 miliardów dodatkowe. Zawsze się to przyda. Dobra, w ogóle piłki ktoś zaczął wystawiać tanio, więc dokupować. To jest tanio, gdybym miał kasę. Deszcz fragmentów. Uuu. Deszcz fragmentów przedstawiałem już wielokrotnie w ostatnich filmach, ale w skrócie jest to codzienny event, w którym przy zabiciu przeciwnika mamy szansę na zdobycie fragmentu kosmosu. Poszedłem na chwilę na strefę eventową spróbować kogoś zabić, jednakże dalej miałem zbyt słabe itemki i cały czas ginąłem. Po chwili sprzedał mi się Rapy Box i dzięki temu kupiłem kolejne piłki i po raz kolejny zrobiłem duże losowanie za 1000 piłek. Tym razem wypadł mi... Jazda. Okej, mamy złoty puchar. Wystawiłem go za 800 miliardów i przez to mój profit zaczynał wzrastać. Gdy czekałem na to, aż sprzeda mi się puchar, rozpoczął się event piniata, który tłumaczyłem już tyle razy, że chyba nie ma sensu tego robić ponownie. Dam radę. Kurde, tyle hitów dałem, że powinienem dostać coś tam. Nice! Mam klucz, dobra. Puh. Ty, i się sprzedał puchar, co jest? Ja tego w ogóle nie zauważyłem. <laughs> Nice, dobra. No to co, no, marzenie. Prawie w ogóle typa zdropowałem z setem Neuera, więc też fajnie. I co, otworzymy sobie galaktyczną. Pyk, mamy mieczyk Neuera, nice. 60 miliardów, essa. Teraz trzeba nakupować piłek znowu. Dobra, jazda. Ogólnie przez kolejną godzinę mój gameplay wyglądał mniej więcej tak. Kupowanie piłek, losowanie dużej nagrody, sprzedawanie tego, co wyleci za więcej niż kosztowały mnie piłki i ostatni, czwarty krok, czyli szukanie okazji na rynku. Po takiej godzinie farmienia kaski miałem je już dosyć dużo, bo na rynku miałem wystawione dwa rapy boxy naraz, co przekładałoby się na około 1,5 biliona. Mówię tylko o godzinie takiego farmienia, bo prawdopodobnie robiłbym to dłużej, gdyby nie to, że na serwerze rozpoczął się nowy event Łowcy Kluczy. Codziennie od godziny 19 do 20 na strefie PvP można zdobywać klucze poprzez rozkopywanie generatorów, zabijanie graczy oraz zabijanie potworów. Była to super okazja na nazbieranie kluczy na zbliżającą się aktualizację, dlatego tej okazji nie mogłem przepuścić. I tak, zabijamy po prostu potwory, zabijamy wszystko, rozkopujemy wszystkie bloczki. No zwyczajnie się to teraz opłaca. Co? Aha, na dwa hity? Nieźle. Dobra, przynajmniej mamy te itemy. Pół sekundy zginąłem dosłownie, nie miałem co zrobić. Nie wiem, jak to się nawet stało za bardzo. O, kluczyk. Klucz czasu. O, klucz do galaktycznej, co jest? Tu! Okej. Siedzę tu ile się da. Okej, kluczyk. Drugi klucz gwiezdny, essa. Czwarty klucz czasu. Kolejny klucz gwiezdny. Uuu, ktoś kupił rapy boxa chyba. Kolejny klucz czasu, co jest? Uuu, essa. Jak mi teraz z tego nic nie wydropi takiego, to ja idę normalnie tylko na mopki. Okej, dobra, jednak dropi. <laughs> Pyk. 3 galaktyczne.
Kurde, bo tu robił taki. O kurde, sprzedał się ten rapy boxu. Ostatnia minuta. O, <laughs> jeszcze kluczyk czasu. Ostatni ten mobek i... No dobra, ten ostatni. O! <laughs> Jeszcze dropnął kluczyk, dobra, nice. Ja jestem usatysfakcjonowany. Mamy tak, przez no powiedzmy 40 minut grania mamy 12 kluczy czasu, 4 klucze do skrzyni gwiezdnej i 3 klucze do skrzyni galaktycznej. No mocny, giga mocny drop. Dodatkowo sprzedały nam się wszystkie itemki, jakie chciałem, żeby się sprzedały, więc no teraz przyszedł czas na opening, <laughs> bez wydawania kasy opening. Klucze czasu teraz otworzę, a tamte 7 kluczy otworzę sobie dopiero jutro już.
Możecie się zastanawiać, po co rzeczywiście zostawiam sobie te klucze na aktualizację. No, tak się składa, że wraz z wypuszczeniem aktualizacji jest dodawane do rozgrywki 5 nowych setów, czyli gdy teraz najlepszym setem jest set poziomu 36, jutro na aktualizacji będzie to set 41. Tym samym cały drop w skrzynkach również ulega zmianie i staje się dużo mocniejszy. No, to w sumie cały powód. Wracając, kupiłem po raz kolejny piłki i tym razem, gdy wyleciał mi złoty puchar, postanowiłem go otworzyć.
Dobra, co? Pierwszy raz otwieram złoty puchar na filmie, więc co, no jazda. 3, 2, 1, głowa. Jest! Jest! Mamy pierwszy item! Granat kibica, nice.
Granat kibica. Po wyrzuceniu granatu miejsce, w którym wyląduje, staje się skażone i każdy, kto będzie w tym miejscu przebywał, otrzyma efekt osłabienia, czyli glowingu na 10 sekund. Glowing to specjalny efekt na box PvP, który powoduje, że otrzymujemy znacznie większe obrażenia. Dlatego jest to OP przedmiot, ale również może być niebezpieczny dla nas samych. Miałem już dosyć mało czasu na zdobycie tych przedmiotów, ponieważ w tamtym momencie zostało tylko 5 godzin eventu. Dlatego przez kolejną godzinę wykorzystywałem sposób z pucharami, bo był zwyczajnie najszybszą farmą dolarków na tamten moment rozgrywki. Po całej godzinie miałem już około 1,7 biliona i wtedy zauważyłem, że ktoś wystawił miksturę kibica za 400 miliardów.
Ja pierdzielę, dobra. Drugi item mamy, nie będę...
Mikstura kibica to specjalna mikstura nieskończoności, która po wypiciu daje nam efekt siły 1 oraz odporności na ogień na zawsze. Przez to nie musimy cały czas kupować ze sklepu potek, bo zwyczajnie mamy te efekty cały czas. Po zakupie potki kupiłem również miecz Roberta Lewandowskiego poziomu 34, czyli na tamten moment giga mocny miecz. Kupiłem go za okazyjną cenę 100 miliardów, tak dla jasności, samo ulepszenie miecza z 33 na 34 kosztuje ponad ćwierć biliona, także giga się to opłacało. Postanowiłem go przetestować, ale żeby jakoś też to urozmaicić, to wyciągnąłem z Ender Chesta pierwszy eventowy przedmiot, jaki zdobyłem, czyli granat kibica.
Zabiłem. Zabiłem kolejnego. Ej, mocna jest ta potka, szczerze. Dobra, <laughs> Mocno skosiła ich ta potka.
Po testach postanowiłem moje ostatnie półtorej godziny poświęcić na, no nie zgadniecie, wykorzystywanie sposobu z pucharami. No na tamten moment zwyczajnie nie opłacało się robić niczego innego, bo tym sposobem miałem największy zysk w najmniejszym możliwym czasie. Czasie, który był ograniczony. Przez te półtorej godziny kupiłem kilkadziesiąt staków piłek, wylosowałem kilkanaście dużych nagród, trochę pozabijałem, na tyle dużo, że trochę wyrównałem swoje staty, bo no były tragiczne. Pod sam koniec eventu o godzinie 23:47 stwierdziłem, że mam już na tyle duży profit, że otworzę jeszcze jeden złoty puchar, bo potem zwyczajnie nie będzie już takiej okazji.
Losowanie run premium. Ja pierdzielę, to jest giga drogie. To jest ogólnie giga drogie, to jest mocny drop. A, to jest przedostatni najgorszy drop. <laughs> Zobaczmy, za ile takie coś chodzi. To jest na pewno po największej cenie gdzieś. 2,5! Co ja wyciągnąłem?
Jako że miałem 1,5 biliona i właśnie mi wyleciał giga drogi item, to zastanawiałem się, czy może by nie kupić kolejnego przedmiotu z listy, czyli toporu kibica. Wiedziałem, że jak pójdę spać i obudzę się rano, to jego cena będzie jakieś 3 razy wyższa, dlatego tak zrobiłem. Zostało mi 500 miliardów, które przeznaczyłem na fragmenty kosmosu, bo to jedyny sposób na ochronę przed inflacją aktualizacyjną. Po wszystkim poszedłem spać i przyszedł czas na dzień aktualizacji. Nadeszła godzina 20:00 dnia następnego i zostało dodane 5 nowych setów. Set poziomu 37 Tomiego Unita, 38 Speed Silvera, 39 PewDiePie'a, 40 MrBeasta i ostatni poziomu 41 set Dreama. Jak możecie się domyślać, są to sety w tematyce youtuberzy zagraniczni. Tobiasz odpalał streama ze startu aktualizacji, więc na swoim głównym koncie w nim uczestniczyłem. Podczas otwierania Rapy Boxów wpadłem na pomysł, żeby kupić na konto eventowy Janek jednego Rapy Boxa i zaproponować Tobiaszowi pewien układ. Plan wyglądał tak, że mieliśmy otworzyć po jednym Rapy Boxie i osoba, której wyleci lepszy przedmiot, zgarnia oba dropy. Zobaczcie sami, co z tego wyszło.
O nie. Czy chcesz, żebym...
Oj, co ty masz? No powiedz pierwszy, nie no proszę. No nie wiem, czy wygrałem.
Wygrałeś ode mnie stack fragmentów.
Jest! No bez kitu mam buty. <laughs> A dobra, już podbiegam do ciebie. Tutaj o, podskakuję. I cię macham. Widzę cię?
Na czacie musisz.
Dobra, mam. Dobra, nice. Jest! Ja pierdzielę.
Po zdobyciu fragmentów byłem, no, można powiedzieć, giga na plus. Otworzyłem uzbierane wczoraj klucze i dropy również były dosyć mocne.
Z animacją. Kilof Mbappe, okej, pozytywnie, pozytywnie, bo nie miałem takiego. Z animacją znowu. Mieczyk Mbappe. Mieczyk Mbappe, okej. Not bad, not bad. I te dwa już sobie otworzę bez. Kilof Tomiego Unita, dobra, 37 kilof, mocne. I spodnie Mbappe, na pewno sobie wymienię teraz. Klucze do skrzyni galaktycznej. Z animacją, let's go. Zwróciło się, na 200% się zwróciła ta skrzynka, bo 12 fragmentów jest warte dużo, bardzo dużo. Jakieś 400 miliardów lub więcej. Dobra, z animacją. Proszę! Jest! Nożyce 39, najlepszy drop. Ja pierdzielę, dobra. Ostatnie, nie, przedostatnie.
Okej, 300 miliardów i bez animacji. Kilów! Nie gadaj! Co to jest za fart? Za 30 sekund zostanie wylosowana ostatnia złota piłka, jaka będzie rozdana kiedykolwiek, bo no, event Euro właśnie się oficjalnie wczoraj zakończył w nocy. Jest online na serwerze 9600 osób. No i złota piłka otrzymana. Dobra, ogólnie też piłki, które mam w EQ, możecie się zastanawiać, skąd są. Są z tego, że zwyczajnie na noc ustawiłem sobie awka i wtedy piłki również dalej dropiły i był awka razy 2, więc no opłacało się to w ciul. 1,5 biliona mamy już.
Moim planem na teraz było ulepszenie seta na jak najwyższy poziom tylko mogę. No, bo słabo by było, gdybym wyszedł na strefę, chwilę się pobił i ze wszystkim, co zbierałem te kilkanaście godzin, się wywalił. Moim planem było kopanie na strefie bezpiecznej giga OP kilofem oraz nożycami, które wcześniej wydropiłem, oraz sprzedawanie fragmentów i kupowanie za to części seta MrBeasta. W międzyczasie wylosowałem sobie dodatkowy procent szczęścia na kilof kulą wzmocnienia.
21% za pierwszym! Ja pierdzielę, dobra moc. Zostawiam to.
Oraz postanowiłem wylosować runę za 100 fragmentów.
Błagam. Runa siły, nie? Proszę, 3, 2, 1. Nie. Ja pierdzielę, nie wiem, czy to nie jest najtańsza runa. Najtańsza runa wytrzymałości jest za 800 miliardów. No dobra, wystawimy ją za bilion.
Ogólnie rzecz biorąc, szło mi całkiem dobrze. Jednak takiej kumulacji szczęścia, jaką zobaczycie od teraz do końca tego filmu, nigdy się nie spodziewałem. Zacznijmy. Na początku dowiedziałem się, że losowanie run premium, które otworzyłem dzień wcześniej z ostatniego złotego puchara, jest jednym z najdroższych itemów na serwerze. Jego cena to około 16 bilionów. Dla pokazania wzrostu cen przed aktualizacją był on warty około 2,5 biliona. Następnie dostałem od jakiegoś randomowego gracza 10 fragmentów kosmosu. Przez to, jakie szczęście mi dopisywało, postanowiłem zaryzykować i kupić z rynku Rapy Boxa, aby go otworzyć.
Jazda. Oby. Miecz. Bilet? Nie gadaj, że bilet. Jest! Jest! Nie! Nie! Bilet! Bilet! Najlepszy drop!
Bilet jest najdroższym z itemów w Rapy Boxie i dawał mi około 4 biliony profitu. Gdy on mi się sprzedał, postanowiłem po raz kolejny kupić jednego Rapy Boxa i co? Znowu bilet. Jestem świadom, że będziecie pisali, że jest to ustawione, bo pewnie gdybym sam to zobaczył, to też bym tak pomyślał, ale serio, uwierzcie mi, że tak nie jest. Co zobaczycie sami później. To raczej był koniec mojego streaka szczęścia, przynajmniej na razie. Przez wcześniejsze dropy otworzyłem jeszcze jedną runę za 100 fragmentów. Runa Lifesteal 1,5 biliona, całkiem przyjemnie. Po tym wszystkim dokupiłem brakujące mi części seta i poszedłem trochę powalczyć na strefie PvP.
Jesteśmy praktycznie, można powiedzieć, gotowi na strefę PvP. Co, jazda. Zabiłem! Dobra, nice. Dobra, mamy pierwszego killa. Zabiłem, nice. Kolejny killek do kolekcji.
Zabiłem. To mi jego nita zabiłem. <laughs> Pierwszy taki mocniejszy kill. O! Sprzedał się losowanie run. Dobra, mam 19 bilionów. Jestem w topce kasy, czy nie? Nie, no ludzie już mają tutaj po 39, najniższa topka. Ale dobra, w takim razie czas pokupować rapy box. 5800, 5800, 5800. Okej, mamy 3 rapy boxy. Na razie je sobie tutaj zostawiamy. Teraz za ten 1 bilion kupię elytrę jakąś i będziemy tak naprawdę set.
Został nam ostatni przedmiot z listy, czyli plecak kibica. Ten przedmiot jest dosyć specjalny wśród innych przedmiotów z listy, ponieważ jako jedyny nie może być wystawiany na rynku. Jedynymi sposobami na zdobycie go jest wymiana za jakieś itemy, wydropienie ze złotego puchara oraz zabicie osoby, która go posiada. Ja wybrałem tą najbardziej prawdopodobną opcję, czyli postanowiłem kupić go za dwa rapy boxy. Koniec końców znalazłem sprzedawcę i udało mi się zdobyć czwarty, ostatni przedmiot z listy. Plecak kibica to przedmiot, do którego wlatują itemy z gracza, którego zabijemy. Jest to bardziej udogodnienie niż jakiś OP item, bo no nie musimy się martwić, że czegoś nie złapiemy z killa. Byłem gotowy do walki, więc napisałem do mojego dobrego kumpla UHC Smurfa, z którym grałem już w poprzednich filmach. Okazało się, że jako że streamuję z boksa na swoim kanale YouTube, uzbierał całkiem duży i dobry klan Ufoki. Umówiliśmy się na konkretną godzinę i zaczęliśmy grę.
Dobra, jestem ready.
Coś tutaj może? Może coś?
Ty, biją kogoś, dawajcie.
Dobra, dobra. Żyję, żyję. A bo ja usuwacze są może.
Uwaga, uwaga.
Ty może walnę tu tą glowing, co? Ty, właśnie ktoś tu zginął.
Możemy próbować, no. A to może tak, jak ktoś podejdzie pod stronę bezelek, ja go wknokam do środka, żeby nie mógł elytry ubrać, co? Próbujemy?
Dobra, już idę.
Tego czemu nikt nie bije? Ha! Dobra.
Dawaj go. Knokam.
Jazda.
Idę, idę. Tak, no. Oj.
Dawajcie go, dawajcie go.
Tak sobie na spokojnie graliśmy w czwórkę, aż ktoś użył na mnie combo, które dla takiego gracza jak ja, czyli nie aż tak doświadczonego, nie było do przeżycia. Otóż na początku wyrzuciłem granat kibica w tłum ludzi, do którego zostałem wknokowany. Następnie ktoś uderzył mnie toporem kibica, przez co straciłem dużo serc i nie mogłem się ruszać, ani odlecieć elytrą. Na końcu gracz w secie Dreama, czyli najlepszym secie na serwerze, a zresztą zobaczcie sami.
Ajajaj, zawebował się.
Ej, Dream mnie wali! Oj! Oj!
Pomagajcie, pomagajcie, pomagajcie.
Help, zginąłem. Ja pierdzielę. O Jezu. Odkopię sobie to jakoś, spodnie też mam. Spodnie, główka i kilof, nie? <laughs> No niestety.
Niestety, niestety.
Wszystkie itemki, które zbierałem przez ostatnie 24 godziny, poszły, no ale widać, że się da, no. Nie wydając dużo pieniędzy.
Po obejrzeniu tego klipa jeszcze raz stwierdzam, że mogłem założyć jeszcze totem, ale no niestety zabrakło mi czasu reakcji. W ten sposób straciłem wszystko w jakieś 10 minut grania. Poszedłem spać i myślałem, że tak się zakończy ten film. No co, zebrałem itemy, zginąłem, trudno. No nie. Następnego dnia wszedłem na serwer, żeby zobaczyć, co jeszcze mogę zrobić, żeby trochę bardziej pozytywnym akcentem zakończyć mój challenge. Przypomniałem sobie, że mam na rynku wystawiony jeszcze jeden bilet na losowanie runy, który postanowiłem otworzyć.
Zobaczmy. No nie gadaj, runa odporności. Ja pierdzielę, co? Nie. Zobaczmy, ile za runa odporności w takim razie. 13 bilionów. Ja pierdzielę, dobra.
Przez ten drop mogłem odkupić wszystkie stracone przedmioty i tym samym rozpocząłem moją kolekcję eventowych przedmiotów.